Już jestem tutaj niedaleko spota. Tylko sobie do lasu jedziemy. Ach, kurde, ale by się full przydał. Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku, już jest to od, odcinek drugi z tej serii, budujemy hopę, dziesięciometrówkę. I dzisiaj sporo już zrobiliśmy jak na dzisiejszy dzień. I prezentuje się to tak. Jest tu to wybicie i dokopaliśmy się, kurde, do takiego gigantycznego kamienia. W kamerce to nie odda, bo mamy włączonego. Wyłączyłem już F boosta i ten kamień prezentuje się tak. Jest on naprawdę bardzo duży. I <laughs> ja nie wiem, co mamy z tym zrobić. Ale jest tu naprawdę głęboko. Jak widzicie, jest tutaj już dziura, no do wysokości prawie mojego biodra. Więc yy, ogólnie zrobiliśmy taką dziurę akurat głęboką, bo zbudowaliśmy to pod nas też trochę, więc raczej tutaj nikt nie spadnie. I yy, sypiemy na razie tą ziemię tutaj, żeby każdego tutaj było, jakby chciał to wy... ktokolwiek jakby chciał tu skakać, to yy, żeby mógł sobie nawet tu dolecieć, tu gdzie chce, gdzie chce po prostu. Na przykład tam będzie dziesięć metrów, tutaj będzie krócej. I tak się ta hopa prezentuje. Zrobili już wandę tutaj. Natan tutaj coś robi przy rowerze, powiedz co robisz.
Nie wiem, coś się wplątało w kółeczko.
Co się wplątało przerzutkę. Ale to tam mniejsza, idziemy widzowie, idę wam pokazać, co zrobił Michałek i co robi Re. Banda, jak widzicie, się sypie już. Michałek, pokaż co robisz. Tutaj na razie banda troszkę.
Odbudujemy trochę, zakopiemy i będzie git.
No trochę tutaj się tutaj przysypie tą bandę, bo na razie jest tutaj wyprowadzony kształt. Bo tutaj wcześniej prawie nic nie było, my tu też niedawno przyjechaliśmy. Idę wam pokazać jeszcze, co inni robią. Pokażę wam, co odbudowywują, moim zdaniem to nie ma trochę sensu, bo strasznie trzeba, po prostu dużo roboty z tym, bo trzeba wykosić całą trawę. Albo ogólnie jakoś wygrabić, cokolwiek z tym zrobić, ale nie mamy podkaszarki ani nic. Dobra, tutaj inni chcą zbudować, znaczy odbudować, tu jest taka hopa zarośnięta. Moim zdaniem troszkę to się myli z naszymi planami, ponieważ niby, niby spoko by to było, ale strasznie z tym roboty, patrzcie, ile to jest krzaków.
Nie skaczę.
Dobra, leci, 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 leci.
Patrz! O, ale jakie zajebista hopa!
Co wy tutaj, panowie, zrobiliście?
Wyklepania, do wyklepania!
On tak, on, on chłopie to kopie i mówi: ej, zajebista hopa będzie z tego!
No, zajebista hopa.
No weźcie mnie to.
Zajebista. Dobra, tak się tutaj prezentuje. Ogólnie chcę tutaj bandę zrobić, żeby prowadziła tam do hopy. To będzie troszkę trudne chyba do zrobienia. Co o tym sądzisz? O, tam jedzie jeszcze, skacze ziomek. Więc git jest. I wracam do naszej hopy, do naszej budowli. O, o kurwa. O.
Idź tak nagraj albo najlepszą grę, glebę roku, albo chłopie.
Wy, wy... Do kontentu, do kontentu. Ja tego nie robię. Ogólnie dla, nie robię to z tego powodu, ponieważ no po prostu, nie że mi się nie chce, ale nie ma to moim zdaniem sensu. No i po prostu idę robić, co miałem robić i tego nie buduję. Bra, grzeczne pieski tutaj.
Ej, ej, ej!
Dobra, good boye tutaj zbierają sobie ka- zbierają sobie kamienie.
Ej!
Dobra robota, panowie. Darmowa siła robocza, tak, dokładnie.
Tak, tak.
I wlądowanie prezentuje się tak. Jest to bardzo, bardzo to dobrze wychodzi na razie. I cieszę się bardzo, że wam się też podoba.
Podoba wam się.
Dobra, tutaj chodzi, jak widzicie, rozsypuję na razie. I tak to jeszcze nie jest końcowy projekt, bo trzeba jeszcze trochę nasypać. Chodzi, rozsypuje, na razie będzie git. Żeby to się trzymało jakoś, nie wiem, kamienie, kamienie też zbieramy tutaj, bo żeby koła nie przebić, ani żeby się nie wywalić na głowę, na koła.
Będzie dobrze. Żeby koła nie przebił.
O. Co robisz?
Popełniał samobójstwo.
Miśka, to jest nieskończona.
Cieszę się, cieszę. Dobra, ja wychodzę pod górkę. Wyjdziemy po, wyjdę pod górkę, już będzie spod i tam czekają chłopaki. Zostawić łapki w górę, ani subika z dzwoneczkiem nie zapomnijcie zostawić, ponieważ no, lecimy sobie po, po trochę subskrypcji jeszcze. Jeszcze wpadnie dużo filmów, ale w wakacje będzie się działo więcej, bo na razie jeszcze szkoła, wiecie, już końcówka, ale i tak jeszcze jest mocno, więc widzimy się już na spocie. O widzowie, w ogóle, jak to tak wychodzę, to zauważyłem, że to jakaś nowa trasa jest. Znaczy pewnie nie nowa, ale widać, że tutaj ktoś odgrabił liście i tam prowadzi jakaś trasa, której jeszcze nie jechałem. Dobra, jednak, jednak lekki przypał, bo <laughs> właśnie koledzy się zbijają już stąd, więc ja tutaj parę razy skoczę i wam coś ponagrywam jeszcze.
Kurde, szkoda, że
Whipek, o! I uwaga, whipek końcowy w bandę. To był B. Dobra, ja lecę jeszcze linię C i sobie jednak zjedziemy zjazdem teraz zaraz. Dobra, gapik tutaj. Cyk. Gapik drugi. One handik w bandę. Pięknie. Dobra, tutaj teraz na tym stoliku whipek. Cyk. O, taki słaby trochę. Gapik, na który by mi się full przydał, bo dobija banda. I tutaj gapik nowo wybudowany.
Ło. Nie latam dziesięć metrów, bo jak już mówiłem, nie mam do tego roweru, ale fajnie się to lata. Pięknie skaczę. Ja lecę A-line'a, czyli tutaj pierwszą trasę, tutaj gdzie są dwa gapy. Lecę A. Tutaj nie trzeba rozpędu. O, zapomniałem whip, ale tutaj one hand. O, w krzaki. Dobra, zwijamy się, bo koledzy chcą już jechać. No niestety, przyjechałem trochę za późno. Lecę pierwszy mogę? Którędy się tu jedzie tą trasę nową? Ej, tędy się tą trasę jedzie? Dobra. Tą trasę ogólnie na wy wyjściu tutaj na górę, ogólnie to chyba oni odgrabili. Więc sobie teraz ją lecę, bo ją zrestaurowali, bo właśnie tutaj też jej nie było. Ja lecę pierwszy jak coś. O kurwa, co to było? A, tu jakiś ku, ku, kłoda wystaje. Dobra, lecę pierwszy. O kurde. Dobra. Oj, oj, oj. Tego nie podjadę. Dobra. O kurde, a co my tu mamy? Dawaj, Michałek, lecisz. A, oj, oj, oj. Ale traska. Jednak tego nie zjeżdżam, widzowie, bo się trochę cykam, bo to jest górka, a jednak nie chcę ryzykować. Tutaj są te kamienie, ja się boję, że mnie tutaj pomiędzy drzewami nie mam miejsca w ogóle, żeby się napędzić, a tutaj jest górka, z której nie można przerzutek w ogóle zmienić. Więc lecę bokiem, może następnym razem. Dobra. Jeszcze tej traski nie leciałem. Dobra. Cyk. Dawaj. Dobra, lecę. Lecę. O, dobra. Teraz tutaj. Lecę sobie tędy. Już tutaj leciałem akurat to, więc git. Tutaj za chwilę będzie taki fajny dropik. Aha, to jednak nie tu, kurwa, trasy mi się powaliły. To tutaj jednak się jedzie. Tutaj się jedzie. Cyk. Banda jakaś leciutka. Dobra, tutaj. I teraz, no dziwna trasa trochę, ale dobra, trudno. Lecę tędy. O, a, żem wyjechał. Dobra, my już wracamy. E, zaraz będziemy na centrum za jakoś piętnaście minut może. Chyba że ktoś zaś coś zrobi, albo się będą zatrzymywać, więc tak to jest. Ach, dobra, tutaj fajna traska też jest. O, pięknie. Manu. O, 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 dobra.
Fajnie się to prezentuje, ale niestety musimy dzisiaj krótko być. Yes. Ty, jaki chain ma! Jo, jaki chain! Lecę! Łatwe.
Dobra. Lecimy. Teraz schodki. Chłopie dołączył do mnie jakiś pan Adam. Jedź, jedź! Tam, no dobra. Schodziki. Uff. Tylko żeby znowu ich nie splatować przed nim. To znowu problemy będą. Leci pan. Trzy. Blisko było, ale nie. Lecę tam. O! Rozpędu tu nie ma, ale lekko sobie skoczę. No i git. O, ale daleko. O, oj, oj. Oj, oj. Dobra.
Don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall.
Próbujemy.
My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
Próba zakrętu. Jak on to robi?
My love, you say you wanna try, but you never do.
Już więcej miejsca. O, o!
Sugar, there's a reason why we lose.
Zdjęcie. Lekkiej dubi. Kozioł. Operacja.